Irenko, powiedz, do jakiego rodzaju alkoholi są te kieliszki?
Od lewej strony mojej to jest kieliszek do wódki, kolejny kieliszek jest do koniaku. Dwa następne mogą służyć nam do wody. Tutaj może być do wermutu. I te dwa kieliszki, jeden do białego wina, drugi do wina czerwonego.
Jak dyskretnie i zręcznie odmówić picia alkoholu na przyjęciu?
Absolutnie nie robimy takich scen, <laughs> tak, bo to tak, niektórzy bronią dostępu do swojego kielicha.
Albo od przykrywania <laughs> dłonią.
Jest to niegrzeczne, ale też goście, którzy siedzą koło nas, niezręcznie się czują, jeżeli lubią jednak się napić trochę alkoholu, a my absolutnie odmawiamy w ogóle.
Mhm.
I jest na to wyjście i to bardzo zręczne. Możemy poprosić, żeby były serwowane nam napoje, które dokładnie będą przypominać wina.
W jakiej kolejności zbierać brudne naczynia? Czy to jest zręczne, że zabieramy od razu po zjedzeniu, czy czekamy, aż wszyscy goście zjedzą?
Nie musimy czekać na wszystkich gości, bo to tempo narzuca gospodarz. On decyduje o wszystkim, co się dzieje. A przewiduje, ale to nie jest tak, że on nie bierze pod uwagę, jakie jest tempo jedzenia gości. Obserwuje, nie zaglądając oczywiście do talerza, bo to wygląda po prostu nieładnie i jest to niegrzeczne. Ale jednak ma ogląd całej sytuacji. Też nie czekamy na tego ostatniego gościa, bo jemu może po prostu nie smakować.
Mhm.
Może być doskonała kuchnia, może to gotować pan Gessler, ale i tak, i tak no nie przypadł komuś do gustu. No i będzie ktoś mieszał w tym talerzu, żeby nie wzbudzać zainteresowania, ale...
Czyli jeżeli widzimy, że ktoś przeciąga jedzenie, to może warto go już pozbawić tego kłopotu i zabrać mu ten talerz.
Tak.
Ja wiem, że u mnie nic takiego się dzisiaj nie wydarzy, bo Mateusz Gessler właśnie przygotowuje na pewno bardzo pyszną kolację. Zresztą sama zobaczysz.